Cześć, witajcie! Dzisiaj zbudujemy sobie wielką farmę fajerwerek, ale zanim zaczniemy, chciałbym was poinformować, że każdy, kto zostawi komentarz z swoim nickiem pod tym filmem do następnego filmu, otrzyma ode mnie blok złota ze swoim nickiem, więc no, możecie komentować. A teraz przechodzimy do zdobywania właśnie materiałów. I pierwszym takim materiałem, który był cięższy, no to była magma block, po którego musiałem się wybrać do Netheru. Jeszcze jednym takim ważniejszym rzeczą do zdobycia, w ogóle do farmy pierwszej, jakiej będziemy robić, nie wspomniałem, to będzie farma creeperów i potrzebujemy do niej jeszcze kotów. Jako iż jeden kot mi zginął w mojej wiosce. Nie wiem jak w ogóle, to serio nie wiem jak, ale mamy tylko dziś jednego i potrzebujemy jeszcze znaleźć jedną wioskę, aby po prostu poszukać jeszcze jednego kota i po prostu móc sobie rozmnażać, żeby nie latać i szukać po całym świecie tych kotów, bo na każde jakby później zobaczycie jedno piętro będzie potrzebne dwóch kotów. Dwóch kotów, chyba tak. I ogólnie reszta rzeczy jest prosta, tylko najbardziej wymagające chyba będą trapdory, ponieważ będzie szło na nie bardzo dużo drewna, o czym się zresztą przekonacie. Myślę, że zrobię kilka pięter, pokażę wam głównie, jak robię jedno i później przejdziemy. Tutaj możecie zobaczyć moją piękną walkę z chodzeniem i parkurem. Ja po prostu jestem parkurowiec, możecie to przyznać. Ale co, ogólnie jak widzieliście wcześniej, biłem się z pigmenami bodajże. Nie pamiętam jak, czy taka jest teraz ich nazwa, czy nie, ale ponieważ uderzyłem po prostu jednego z nich i wszystkie się narzuciły i musiałem wszystkie jakby zabić, które były na tym świecie, ale no to tak, taka anegdota do tego. I ogólnie wracam już teraz z tego netheru i będziecie mogli sobie zobaczyć, że już mam trochę przygotowanych tych rzeczy i jeszcze były mi potrzebne karpety, czyli dywany. I w sumie to będzie większość z tego, co już potrzebuję. No i oczywiście hopery, wózki z hopperami, żeby móc można jakoś kolekcjonować te rzeczy. I co? I raczej będę przechodził sobie później do budowy. Jeszcze jest ważna rzecz, miejsce i bardziej chyba ją usytuuję gdzieś tą farmę z tyłu. Tutaj za naszym domkiem jakby. My tą stronę będę chciał to rozwijać. Ale no, ogólnie możecie dać też znać w komentarzu, jak wam się podoba seria Survival, która jest obecnie.
I czy chcielibyście coś zobaczyć jeszcze. Co do serii na modach, może wróci, ale bardziej spodobało mi się nagrywanie survivalu, więc po prostu chcę też nagrywać. I tutaj właśnie się wybrałem po kota i uwaga, to jest walka z kotami. Nienawidzę oswajania tych kotów. Po prostu one uciekają i nie da się ich złapać. Jeszcze przy okazji go hitnąłem z 2 razy łapką, jak próbowałem go oswoić, bo mi właził zawsze w trawę. I uporczywa zabawa z kotem, który nie chciał się teleportować do mnie. I musiałem tak chodzić z nim i co chwilę robić przystanek, żeby on się mógł przeteleportować do mnie. Bo po prostu było tak, że on się tepnął albo się nie tepnął. I po prostu masakra była. Ale jako już znalazłem jednego właśnie tego białego kota u nas w wiosce, to już miałem trochę mniejszy problem i właśnie postanowiłem je rozmnożyć. A moje zdolności też po prostu są nieziemskie z tym. Ale no, na początku coś nie chciały, ale później wreszcie udało mi się zmnożyć i miałem już swoje kotki do naszej farmy. Ale oczywiście co? Brakło mi ryb, więc też musiałem się później wybrać i połowić. Dobrze, mamy rzekę blisko. To wyłowiłem kilka ryb na zapas. Po prostu, bo myślę, że takie łowienie i tak jest szybsze niż jakbym stał z wędką i się bawił w łowienie tych ryb po prostu. Ale no, tutaj widzicie, jak sobie rozmnażam i nareszcie się udało. Mamy to. Oczywiście usadawiam sobie je, bo one zaraz znikną mi i nie będę wiedział, gdzie one są, bo albo się teleportują, albo nie, albo zginą w jakichś niewiadomych informacjach i wydarzeniach. Będę ich musiał szukać. I ogólnie postanawiam sobie też zobaczyć, który mamy dzień. Jest 55 dzień, więc nie jest źle. Ogólnie cała budowa mi chyba zajęła do 80 dnia ponad, więc to jest masakra. Ile mi to zajęło, bo pierwszą jaką farmę to zrobiłem farmę Geopondera, ale później następną farmą jest farma trzciny, do której pójdzie mi sporo surowców i która będzie znacznie wymagająca w budowie i zabawie z tym, więc no, tutaj możecie popatrzeć, jak sobie właśnie łowię ryby i zdobyłem ich z 14 może, żeby po prostu mieć jakiś spokój na jakiś czas, bo też kilka pięter wybudować, tak jak mówię, dwa koty na jedno piętro, no trochę to schodzi, ale no, farma jest bardzo wydajna, wam powiem, że tak jak awczyłem sobie 10 minut, to w sumie będziecie widzieli, to jest naprawdę wydajna. I oczywiście jak będziecie chcieli poradnik, zostawię linka w opisie.
Tak samo do następnej farmy trzciny też zostawię w opisie, żebyście się nie martwili. I co? Mamy to, więc będę się chyba przygotowywał do budowy tej farmy. Farmę budowałem z poradnika, więc jeśli będziecie widzieli, że tak trochę się zatrzymuję co jakiś czas, to oglądam poradnik, sprawdzam, jak powinno to wyglądać, więc nie przejmujcie się tym po prostu, bo wolę zbudować to dokładnie z poradnikiem, przynajmniej jedno piętro, żeby mieć później spokój, a nie musieć tego naprawiać. Tutaj patrzę, czy da się rozmnożyć moje koty, ale niestety nie da się. I przypomniałem sobie fajną rzecz, że jeśli mamy kota oswojonego, to fantomy nie będą podlatywały do nas i nie będą nas biły, co znacznie mi się później przyda w naszej po prostu całej rozgrywce, bo jednak to są uciążliwe, a nie chcę też spać każdej nocy, żeby po prostu nie przelatywały mi dni, bo chcę robić też takie podsumowania ogólne z tego, co udało mi się zrobić, na przykład co 50 dni albo co 100 dni chcę tak robić, żebyście też mogli mieli takie fajne podsumowania, trochę dłuższe, a teraz takie bardziej tematyczne też chciałbym filmy robić, bo jednak w 50 dni można zrobić kilkanaście farm, a no zajdzie, a po prostu będzie mniej tego kontentu, bo będę go musiał skrócić. Tak to chcę podzielić na takie mniejsze, skupiające się bardziej właśnie na tych farmach, niż później wrzucać wszystko do jednego i skracać jak maksymalnie się da, no nie? No i tutaj będę zaczynał budowę, więc widzimy, usłyszymy się w sumie, jak skończę chyba budować, bo będziecie wszystko widzieli, jak wygląda na timelapsie.
No i mamy gotową już farmę. Teraz idę robić właśnie miejsce do awczenia. Na razie zrobiłem jedno piętro, bo chcę właśnie od niego sobie wymierzyć miejsce do AFK spotu i po prostu następne piętro będę budował za chwilę, ale no, bodajże musimy się wnieść na, nie pamiętam jaki Y, ile tych bloków, nie powiem wam, ale w tutorialu było powiedziane tam dokładnie, na ile bloków musimy się podnieść, aby farma działała jak najlepiej, bo chodzi o to, żeby po prostu moby nie spawnowały się w jaskiniach i innych takich rzeczach, tylko właśnie w tym jakby obszarze, czyli te creepery, żeby nam się tylko spełniły. Przez co jest bardziej efektywniejsza farma. I co? I ja lecę raczej budować następne. Jeszcze w międzyczasie wam pokażę jedną szybką farmę, jaką zbudowałem, czyli farmę Stone'a, bo będzie mi on potrzebny do właśnie budowy naszej farmy creeperów dalej. Jest ona dosyć prosta i bez problemu ją znajdziecie na poradniku na YouTubie, więc myślę, jak nie zapomnę, to dam do niej linka, a jak nie, to bez problemu ją znajdziecie. I właśnie sobie uzbieram stone'a tylko na zrobienie dalszej farmy. I tu już właśnie możecie zobaczyć efekty mojej pracy i zrobienia kilku następnych pięter farmy creeperów. Dokładam tu stone'a. No i mamy już prawie pełnie działającą farmę, składającą się bodajże z 3 albo 4 pięter, więc chyba z 3, jak ja widzę. Może kiedyś ją podniesiemy wyżej, ale na razie chyba nie widzę potrzeby podnoszenia jej wyżej, bo nie mamy takiego zapotrzebowania aż dużego na gunpowder. I udałem się teraz do Afkspotu, się udałem, żeby zobaczyć, jak ona działa. I w międzyczasie dobudowałem <laughs> jednak ostatecznie kilka jeszcze pięter, bo stwierdziłem, że te 3 piętra to będą za mało. I właśnie mamy tu kilkanaście pięter dalej. I teraz będziemy przechodzić do następnej farmy, jaką jest farma trzciny, więc pozwólcie, że ja przyszykuję sobie materiały i zobaczycie, jak zacznę ją budować i później efekt finalny. I oczywiście pamiętajcie o łapce w górę za poświęcenie i budowę, więc co, lećmy. I w międzyczasie też okazało się, że potrzebne są slime balle do naszej farmy, a jako iż nie mamy nigdzie blisko bagien takich większych, to stwierdziłem, że najprostszym sposobem będzie zrobić farmę slime balli i to jest oto ona. Ona działa na prostej zasadzie, znajduje się ona na slime chunku, gdzie po prostu respią się slimy i my sobie awczymy i one tam idą do golema i umierają na magma blokach i są zbierane przez wagonik z hopperem do skrzynki. Więc to jest taka bardzo prosta farma i ona musi być poniżej chyba 20, na 22 poziomie Y jakoś tak. Więc do niej też wam mogę w sumie, jakby ktoś chciał, wrzucić linka w opisie albo w przypiętym komentarzu. I tu właśnie już sobie zbierałem te materiały wszystkie potrzebne. Nie pokazywałem wam, bo to głównie były tory, te złote tory. Jeszcze w międzyczasie byłem w kopalni i też zdobyłem tam z 1,5 staka diamentów przy okazji szukając złota, więc to jest taki profit dodatkowo. I myślę, że będziemy robili tę farmę po tej stronie jednak, bo jest więcej miejsca.
Farma ogólnie musi mieć 19 na 42, jak się nie pomyliłem. Więc sobie wymierzam i będę musiał tu wyrównać teren, więc trochę mnie czeka zabawy z tym. Chyba bodajże półtorej godziny wyrównywałem teren, wykładałem dirtem i właśnie wykopywałem to, bo było też sporo stone'a, a nie chciałem go niszczyć jakby tym szybszym kilofem z tym efficiency piątką, bo jednak będzie mi potrzebny ten stone do późniejszych budowli, czy nawet do tej farmy mi był potrzebny, więc nie chciałem go po prostu zniszczyć. Więc tu możecie zobaczyć, jak ja po koordynatach liczę, ile potrzebuję dokładnie bloków, w jakiej pozycji. I tak jeszcze to chyba ostatecznie przesunę o 3 kratki do przodu, bo żebym to nie wadziło z farmą creeperów. I co? No i głównie to będzie wyrównywanie, więc to będzie taka nudniejsza zabawa z tym. Trochę. I wokół też trochę podrównam chyba teren, żeby to takie nie było wygłębienie samo w tej ziemi, że jest jakby taka ściana 10 bloków w najwyższym miejscu, a w niektórym będzie się równało z powierzchnią. Więc też będę chciał trochę ten teren wyrównać, żeby to troszeczkę przynajmniej wyglądało lepiej. I do tej farmy też Wam zostawię linka w opisie, bo bardzo fajne jest i bardzo prosty sposób jest wytłumaczone. Ja trochę zmodyfikowałem tam bodajże chyba jedną rzecz, ale to było ze skrzynkami, z wystrojem tego. Ale to nie wpłynęło zbytnio. Tak to wszystko budowałem z poradnika, więc farma z poradnika działa. Będziecie mogli zobaczyć później efekty, więc naprawdę polecam ją sobie zbudować. Jak możecie zobaczyć, jest dzień 76, więc trochę mi zajęło. Od 55 do 76 zbudowałem farmę creeperów i zebrałem materiały na farmę trzciny, więc no trochę zeszło mi. I tu sobie właśnie wymierzyłem, ale no właśnie jest problem takiego rodzaju, że tu jest farma, zejście do farmy creeperów, więc no jednak trzeba będzie to trochę przesunąć, aby to nie kolidowało, po prostu nie przeszkadzało. Chciałem się popisać jakimś fajniejszym słówkiem, ale jak zwykle mi nie wyszło. Ale no, więc sprawdzam sobie, czy jeszcze mogę dobrze posunąć te zarysy o kilka bloków. I myślę, że takie 3 bloki ostatecznie będzie git, żeby też nie za daleko wysunąć tą farmę, żeby to fajnie się wszystko komponowało, więc no i będziemy to równać. Będę miał przynajmniej zapas dirta na późniejsze budowle, bo ogólnie, jak nie wiem, czy wam pokazywałem, ale chyba nie widzieliście jeszcze, mamy farmę owiec w zagrodzie z różnymi kolorami wełny. Jest to dlatego, że w późniejszym etapie naszej rozgrywki planuję zrobić wielki zamek z poradnika pewnego youtubera z takim miastem wielkim i po prostu będzie mi potrzebna wełna na zrobienie obrysu.
i po prostu przedstawienie całej tej budowli i będziemy sobie ją budować i albo ją będę budował na odcinkach tylko, albo też na streamach, bo ogólnie to już były dwa streamy z naszej serii, takie bardziej rozrywkowe. Jeden na YouTubie, drugi na Kicku i jednak mi się chyba lepiej streamuje jako na początku na YouTubie. Gdzieś fajniej i przejrzyście jest dla mnie to bardziej zrobione i też mogę łatwiej zapisy po prostu streamów brać i wykorzystywać je później do odcinków, po prostu to jest dla mnie ważne, bo jednak ta seria się opiera na odcinkach bardziej, więc no jednak zostajemy chyba przy YouTubie. I co? Myślę, że was nie będę chyba zanudzał tym równaniem całego terenu, bo to jednak będzie nudne. I właśnie tu już możecie zobaczyć efekt końcowy praktycznie, czyli wybudowaną prawie całościowo farmę trzciny. Ale nie chciałem wam też jej pokazywać, bo będziecie mieli poradnik w opisie, przez co no to było nudne, jakbym to pokazywał dokładnie jak robiąc, ale działa na prostej mechanice. Trzcina sobie rośnie i jeździ tu taki jakby wagonik, który po prostu bierze i kiedy wyrośnie na drugą kratkę, to niszczy ją, spada ona na ziemię i pod spodem jeżdżą wagoniki z hopperami, które zbierają tę trzcinę do skrzynek i po prostu jest taka automatyczna ta farma. Też są inne rodzaje umiejscowienia tej trzciny, ale no ja wybrałem ten, bo jest chyba taki bardziej przejrzystszy. I tutaj możecie zobaczyć, to jest cały magazyn na naszą trzcinę i obok jest w rogu wejście do po prostu gunpowdera, abym sobie mógł go pobrać. Więc to jest taka, można powiedzieć, farma fajerwerek w pełni, ale no tak jak mówi tytuł odcinka, więc co ja wam mogę powiedzieć? Jeszcze sobie trochę poawczę i dopełnię całą farmę, żeby była już zarośnięta, żeby sobie ona działała. Plus jest taki, że jak będę gdzieś w okolicy, będę miał załadowane te czanki, to ona sobie będzie rosła i będzie się zbierała. Więc bardzo fajne. Trzcinę zawsze można wykorzystać albo do tych fajerwerek, albo do handlu z wieśniakami, jak nieraz nie jest potrzebne. Więc to jest bardzo fajne. Wcześniej handlowałem nitkami, ale no po prostu ten bug na te nitki działa tylko na wersji 1.21. W wyższych już został on usunięty niestety. Więc też później jak będę chciał przejść na wyższą wersję, no to jednak muszę mieć jakąś opcjonalną zabezpieczenie w postaci, żeby mieć skąd brać emeraldy, więc no. Ale pamiętajcie, że zawsze można ją rozbudować, tą farmę jeszcze bardziej, żeby jeszcze lepiej i więcej ona dawała. W sumie jakby zrobił kilkupoziomową, to też nie by był problem. Ale na razie nam chyba wystarczy <laughs> jednopoziomowa i na takiej ją obszarze, że raczej takiej nie zużyję dość szybko.
Ale no, jeszcze sobie skoczę tylko sobie do gunpowdera. No, jeszcze z miejsca, więc. Ale kiedyś jakbyśmy zrobili rzeczywiście takiego awka, w którym będziemy awczyli i sprawdzali, ile nam da. Rzeczywiście jedna i druga farma, no to jednak są bardzo wydajne z tego, co widziałem po komentarzach wielu osób pod poradnikiem. I tutaj właśnie <laughs> możecie zobaczyć moje zdolności lądowania w AFK spocie. To jest standard. Ja chyba sobie to muszę całe włożyć szkłem, żeby wylądować. No i co? Ja sobie poawczę, a my się usłyszymy pewnie, jak będziemy już po awku. Więc tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda z góry. I właśnie już po awczeniu uzbierało mi się na tyle trzciny, żeby wypełnić całą tą farmę i jest już porośnięta calutka, więc w pełni będzie działała sobie na spokojnie. I co ja wam mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o tym, co mówiłem na początku odcinka, czyli każdy, kto zostawi komentarz ze swoim nickiem, dostanie ode mnie blok złota na moim świecie z swoim nickiem po prostu. Więc co, dzięki za oglądanie, bardzo wielkie, no i do zobaczenia w następnych odcinkach. Narka!